Cześć, witajcie na moim kanale. Właśnie pies padł. Dosłownie sekundę temu się położyła. I sobie leży. Molunia? Molunia? To jest właśnie mój pies. O. I jego pozy. My mamy dzisiaj zdrapki za 6 dych. 3 po 20 zł. Gruba kasa, milion w banku i mój pierwszy milion? Chyba tak. Szukałam wszędzie szybkiego miliona, ale nie znalazłam niestety. Niestety się nie udało. Zaraz idziemy drapać zdrapki. Nie, Molly? Idziemy drapać zdrapki? Idziemy? Idziemy. Wygramy? Wygramy. Dobra, my idziemy drapać zdrapki. Znaczy Molly chyba zostaje, bo ja jej na barana nie wezmę. A jak widać, Molly padła. Także ja idę. Byłyśmy nad rzeką. Ale niestety pies boi się wody. Ja nie ogarniam tego psa w ogóle. Nie wiem, co w nią wstąpiło. No i nie weszłyśmy do tej... Znaczy ja weszłam, ona nie weszła. Dobra, widzimy się za chwilkę na zdrapkach. I oto 3 zdrapki, o których mówiłam. Czyli wydałam 6 dyszek. Każda po 2 dyszki. No i zobaczymy, co nam przyniosą takie droższe zdrapki. Miejmy nadzieję, że nam coś przyniosą. Od grubej kasy sobie zaczniemy. Oczywiście serdecznie zapraszam na premierę jutro, więc jutro będzie też odcinek kolejny. Dobra, zabieram się za drapanie. 45, 34, 55, 32 i 57. Jak zawsze nie odkrywam tej ostatniej liczby. Niech będzie ona niespodzianką. No my niestety mamy 57, a tutaj mamy 47. Czyli póki co jest pusto. Jeszcze 3 rzędy. No i znowu pusto.
I tutaj też pusto. A nasza liczba to jest 27. Czy mieliśmy taką liczbę? Mieliśmy 28. Ale niestety 27 nie. Sprawdźmy jeszcze bonus. W bonusie musimy mieć kwotę. Ale w bonusie jest jacht. Czyli ta pierwsza zdrapka jest przegrana. Teraz milion w banku. Możemy znaleźć plik, sztabkę i safe. No i oczywiście nasze wygrywające liczby. I takimi liczbami jest 26, 28, 8, 16, 13, 33. Pusto. No, na razie kiepsko ten zdrapik. O, jest 16. Jest 16. Mamy tutaj 16, czyli już jakaś wygrana. No i to jest tylko nasza jedna wygrana. O kurde, 60 zł. Ej, no sorry, ale się tego nie spodziewałam. 6 dyszek. No nie. <laughs> Czyli zdrapik mi się już zwrócił, a została mi jeszcze jedna zdrapka. No super po prostu. I sama ją wybierałam dzisiaj. Także wiecie, <laughs> mam rękę. Tak jak najbardziej można wygrać 60 zł. Jest to wygrana ósmego stopnia. Super, normalnie ekstra. 6 dyszek. Poszło tak. <laughs> Dobra, teraz ostatnia, jeszcze mój pierwszy milion. No i tutaj sobie już lecimy. 43, 1, 2, 28 i 38. Fajnie by było tu coś trafić, bo wtedy bym była na plusie. A tak to się zwróci po prostu. No i mamy 38. Słuchajcie, no to może się sytuacja z wczoraj powtórzy, bo wczoraj też, jak wiecie, udało się być na plusie. Ostatnio w ogóle mam dobrą pasę, nie chcę zapeszać, ale na razie jest ok.
Oj, mamy jeszcze dwa, no nie. <laughs> Fajnie, dwie wygrane tutaj są. Jeszcze mamy bonus do odkrycia. Odkrywamy 38. 20 zł, no to ta się zwraca, a tu? No nie, 40 zł tutaj, czyli mam już stówkę na tym drapingu. Zaraz zobaczymy, czy co jest w bonusie, czy coś się kryje. Złoto niestety. Sprawdzamy, czy można wygrać tutaj 40 zł. Tak, jest to wygrana 7 stopnia. No słuchajcie, miałam dzisiaj naprawdę rękę do tych zdrapek. Jeszcze raz powtórzę. Tutaj mieliśmy dwójkę, czyli 20 zł. Tutaj mieliśmy 38 i też 20 zł. Super, naprawdę ja nawet nie sądziłam, że tutaj stówka wpadnie. No i tutaj wygraliśmy 60. Także dwie super zdrapki. Super, naprawdę. Także widzimy się jutro na premierze. Mam nadzieję, że też pójdzie ona dobrze. Chociaż będzie to taniutka zdrapka, ale mam nadzieję, że coś jednak sypnie, no. Ja się z Wami żegnam. Życzę przyjemnego wieczoru. Trzymajcie się, cześć!